Dzień dobry, Night City. 30 zgonów to wynik wczorajszej loterii ciał. 10 z tych trupów wyjechało z Heywood. Wojna gangów. Zastrzelono policjanta, a to oznacza, że wszyscy macie przejebane. NCPD wam nie odpuści. A w Santo Domingo znowu zabrakło prądu. To przez atak netrunnerów na sieć elektryczną. Tymczasem w Westbrook Trauma Team do teraz zeskrobuje ludzi z ulicy po wczorajszym ataku cyberpsychola. W Pacyfice z kolei... Nie mówmy o Pacyfice, co? Z tej strony Stanley, a przed nami kolejny dzień w mieście snów.
Moduł elektrosprzęgła.
Jak przyjechałem, to mówiłeś, że to na pewno nic poważnego.
Widocznie się pomyliłem, okej? Zawsze możesz poszukać innego warsztatu, gdzie nie będą pytać, dlaczego samotny nomada kręci się w pobliżu granicy.
Dam tyle, na ile się umawialiśmy. I nie więcej.
Za tyle, na ile się umawialiśmy, naprawiaj to sobie sam.
Dobra, odsuń się.
Co? Co chcesz zrobić?
Pominę moduł, zepnę na krótko.
Kompresor będzie chodził cały czas. Może się zatrzeć.
Nie pytałem cię o zdanie. Dobra, sprawdźmy, czy chodzi.
Mówiłem? Nie. Całkiem nieźle. Pytanie, na jak długo?
Do Night City dojedzie. Potem się będę martwić, co dalej.
Mhm.
I co, dało się?
To nie była naprawa, tylko fuszerka. Równie dobrze mogłeś to skleić gumą do żucia.
Ważne, że działa. Szukam gościa, który nazywa się Jackie Wells. Znasz go? Mhm.
Nie usłyszysz za wiele. Antena na tym złomie nie wygląda na za dobrą.
Co ty nie powiesz?
Mike, nie wiedziałem, że masz klienta.
Przyjechał parę godzin temu. Myślałem, że dał ci znak.
Porozmawiamy sobie. Ty się nie przejmuj. Nie wiesz, że jak przyjeżdżasz w odwiedziny, to trzeba się pokazać szeryfowi? Wypić z nim kawę i powiedzieć, po co się przyjechało?
Nie martw się, nie zostanę na długo.
Czy ja o to pytałem? Nie. Jestem Andrew Jones. Pewnie o mnie słyszałeś.
Niespecjalnie.
W czasie ostatniej wojny byłem w oddziałach specjalnych. Stary szogunat, mówi ci to coś?
A, niespecjalnie.
Chyba się nie polubimy.
To nomadzki sprzęt? Mogłem się domyślić.
Naprawię go i znikam, nic tu po mnie.
To prawda, nic tu po tobie. Kurewsko nie lubię przybłędów. Gdzie ty i twój klan macie obóz?
Jesteś z tych ludzi, którzy wierzą we wszystko, co słyszą w wiadomościach? Nomadzi to największe zło tego świata?
Nie, jestem człowiekiem, który szanuje system. Korporacje zaprowadziły tutaj porządek i chcę, żeby tak zostało.
Korporacja ci płaci, a ty jesteś tylko psem na ich smyczy. Wiesz o tym.
Mhm. I jak zaraz nie odpowiesz na moje pytanie, to będę wściekłym psem. Gdzie twój klan?
Nie ma żadnego klanu ani żadnego obozu. Jestem tutaj sam.
Kogo próbujesz nabrać? Nomadzi zawsze trzymają się w grupie.
Moja rodzina się rozpadła. Dlatego jadę do Night City.
Czyli jesteś wyrzutkiem nawet wśród swoich. Mam nadzieję, że szybko stąd znikniesz.
Słyszałem, że ten stan słynie z gościnności. Cieszę się, że to nie tylko plotki.
Jesteśmy bardzo gościnni. Pod warunkiem, że ktoś umie się zachować.
Potrzebuję skorzystać z radiostacji, a moja antena nawaliła. Widziałem, że macie tu maszt telekomunikacyjny.
Powiem ci, czego potrzebujesz. Wypierdalać stąd szybko i bez gadania. Nie chcę widzieć, że się tu kręcisz, jasne?
Lubisz słuchać dźwięku swojego głosu, co?
O co ci chodzi, przybłędo?
O nic.
No. I dobrze.
Halo.
Odbiór. Odbiór. O, jesteś.
Willie McCoy, dobrze cię słyszeć.
Wi, chciałbym móc powiedzieć to samo.
Jak chcesz, to po prostu to powiedz.
Odszedłeś z rodziny nomadzkiej i nie mogę ci już więcej pomagać.
Nie wiedziałem, że jesteś taki strachliwy.
Lojalny. Zasady to zasady. Na nich stoi ten system. Nomadzi dostają robotę od ręki, bo to ich teren. Jakbyś wciąż należał do Bakkerów, to nie byłoby problemu. Może trzeba było dołączyć razem z nimi do Snake Nation.
Snake Nation może mnie pocałować w dupę. Potrzebuję twojej pomocy. Ostatni raz.
Znowu ostatni raz.
Nie wiem, gdzie jest klient z moim towarem. Muszę go znaleźć.
Byłeś na miejscu na czas?
Wóz mi nawalił. Moduł elektrosprzęgła. Cud, że w ogóle dojechałem. Może klient zostawił wiadomość. Możesz to dla mnie sprawdzić?
Mogę. Ostatni raz. Jak on się nazywał?
Jackie Wells.
Rzeczywiście zostawił wiadomość. Czeka w przyczepie pośrodku Dry Creek. Przesyłam ci geolokację.
Dzięki. Jestem twoim dłużnikiem.
Jesteś. Nie daj się zabić. I nie dzwoń więcej.
Siedzimy tam i wjeżdżają goście.
Ha, już myślałem, że tutaj zakwitnę. Powiedz, że to mnie szukasz.
Ty jesteś Wells?
Ta. Mów mi Jackie.
Jestem V. Podobno masz jakiś ładunek do przewiezienia.
Tam, skąd pochodzę, wypada najpierw powiedzieć parę słów o sobie, a dopiero potem rozmawia się o interesach.
Człowiek z zasadami, co?
Warto je mieć, mano. Mogą zabrać ci wszystko, ale tego nie zabiorą.
To zacznijmy od ciebie.
Jestem z Night City, a konkretnie z Heywood.
Nigdy nie byłem w Night City, niewiele mi to mówi.
Wyobraź sobie takie miejsce, gdzie każdy jest jak twój brat. Albo przynajmniej daleki kuzyn.
Rozumiem. Nie musicie się lubić, ale jesteście rodziną.
Tak jest w Heywood. Tylko jeszcze każdy z nich nosi przy sobie broń. A ty?
Można powiedzieć, że ja też pochodzę z Heywood.
Widzę, że się dogadamy. Towar.
Co jest w środku?
Im mniej wiesz, tym lepiej śpisz. Dlatego ja też nie wiem.
Nie wiesz, co przewozimy? To przecież kradziony korporacyjny towar.
Od razu skradziony. Ktoś go zgubił, ktoś inny go znalazł. Komuś przekazał, a teraz leży tu. Efekt motyla, czy jakoś tak.
I nikt tej skrzynki nie będzie szukał, co?
Problem nie polega na tym, czy będzie szukał, tylko czy znajdzie, zanim ona przekroczy granicę, nie?
Trzeba wpakować to do auta.
A huevo. Już myślałem, że nie przyjedziesz.
Coś mnie zatrzymało, a potem chwilę mi zajęło, zanim cię znalazłem.
Nie chciałem sterczeć na widoku. Tutejszy szeryf wygląda na skurwiela.
Ta.
Ciężkie. To co, jedziemy?
Masz dokumenty przewozowe do tego transportu?
Oczywiście, że mam. Fixer nie przekazał ci szczegółów tego zlecenia?
Przekazał. Po prostu chciałem się upewnić.
Słuchaj, mano. W końcu jesteśmy zawodowcami, nie? Słuchaj, na pewno przewoziłeś już kiedyś kontrabandę?
A co? Denerwujesz się?
Ja? Tylko trochę. O, widzę przejście graniczne. Co teraz?
Nic. Zeskanują nas i sprawdzą papiery.
Dobra.
Ja będę mówić.
Proszę skierować pojazd do strefy kontrolnej. Proszę pozostać w pojeździe. Kontrola rozpocznie się za chwilę.
Mam złe przeczucia.
Zdajesz sobie sprawę, że oni widzą, jak się denerwujesz. Uspokój się, bo się zorientują.
Dobra, dobra, wiem.
Daj papiery przewozowe, będą potrzebne.
Trzymaj.
Popatrzmy. Oznaczone sygnaturą LOA. Świetnie.
Co to znaczy?
Lost on arrival. Transport został oznaczony jako taki, który zgubi się, jak tylko przekroczy granicę.
A, czyli oni wiedzą, że jesteśmy przemytnikami?
Zaraz się dowiedzą.
Właściciel pojazdu w polu kontroli wzywany do złożenia wyjaśnień.
Chingada madre. Co teraz?
Spokojnie. Na razie wszystko idzie według planu, zgodnie z procedurami.
Wygląda na to, że wiesz, co robisz.
Potrzebujemy jeszcze pieniędzy, żeby celnicy przymknęli oko na podrobione papiery. Masz kred chip z łapówką?
Mam. <laughs> Zapomniałem o nim.
Jasne, zapomniałeś.
Będę trzymał silnik na chodzie. Tak w razie czego.
Tak zrób.
Masz broń? Odłóż ją tutaj. A teraz do pokoju numer 2.
Proszę siadać. Dokumenty.
To rutynowa kontrola?
Może rutynowa, zobaczymy. Co przewozicie?
Wszystko jest tam napisane.
Wszystko?
Jeżeli coś jest nie tak, to wystarczy powiedzieć. Na pewno jakoś to załatwimy.
Jeszcze nic nie powiedziałem. Pytanie brzmi, czy powinienem uznać, że coś jest nie tak?
Mam tu jeszcze mały załącznik do dokumentacji.
Ach tak. Przypomnij mi, z którą rodziną nomadów jeździsz?
Z żadną, jeżdżę sam.
Odważnie i niezbyt mądrze. Wiesz, zawsze kiedy widzę kogoś takiego jak ty, cieszę się, że nie siedzę po tamtej stronie stołu.
I z wzajemnością.
Idź już, kolega czeka na ciebie w samochodzie. Nie zapomnij swoich rzeczy.
Uważaj na tę zabawkę. Miłego pobytu w Night City.
Gnojkom wydaje się, że Night City to pieprzony raj.
Co zrobisz? Młode to i naiwne.
I co tam było?
Zaraz ci powiem. Znikajmy stąd.
Aha, dobra. No to mów, co tam się stało.
Powiedzmy, że po prostu mam złe przeczucia.
Często tak masz?
Rzadko.
Myślisz, że będą kłopoty?
Jedź, Jackie, po prostu jedź.